Także, umiłowani moi, żegnamy się z hotelem Bożejów. Jestem naprawdę zauroczony tym miejscem, choć nie wszystko było idealnie, ale nie będę narzekał. Po prostu miejsce, gdzie naprawdę można się wyspać na wygodnych łóżkach, zjeść co nieco na dziko, podotykać prawdziwego misia
To jest.
lub niedźwiedzicę, moją tutaj małą, proszę uprzejmie. A my będziemy jechać. Motocykle się zagrzały, więc ruszamy. Ważne, że jedziemy. Jesteśmy zdrowi. Ja przyznam się szczerze, że po tych schodach tutaj chodząc z tymi moimi, jak to się mówi, kuframi, tak? To się kufry, Ela, mówi?
Tak, kufry.
Dobrze. Zmachałem się niemiłosiernie, bo mieliśmy pokój na drugim piętrze, zgadza się?
Tak.
No więc, no ale cóż. Możesz jechać, kochanie.
Także jedziemy, zamieniliśmy się na miejsca. Moja małżowinka teraz wyprzedziła mnie i teraz ona prowadzi. Także jedziemy sobie w stronę domciu. Mamy jeszcze 120 kilometrów. Ela teraz wchodzi w nadprzestrzeń.
To gdzieś będzie jakieś skrzyżowanie. Na Opole jedziemy.
Prosto chyba. Czekaj, ja pojadę pierwszy.
No to jedź, jedziesz.
Alkohole Al Capone. <laughs> Al Capone. Dobra, na razie. Takie te kominy, jakie ładne opisane. Jakie nutki mają.
No widzę właśnie.
Nutki, ale ładnie.
Kolorowe.
Kurna. Ciekawe to jest. To nutki wysyłają w powietrze, tak? To jest całą uwerturę zanieczyszczeń. <laughs> Jak tam u ciebie kreski z paliwem?
Mam 4, raz, dwa, cztery,
Połowa, tak?
połowę mam.
Całą byś tą trasę zaliczyła na jednym baku.
Proszę.
No mówię, że całą tą trasę zaliczyłabyś na jednym baku. A to ponad 600 kilometrów będzie. O! Dziewczynki na jakiegoś lodzika zapraszają.
Na fejsa.
Tak? Mogę?
A ci się podobają?
O kurde. No to już zarabiają.
Proszę?
Tam już zarabiały. Także powracam do filmowania. Można powiedzieć, że teraz wracając, cały czas wracamy. Ela ma manetkę odkręconą, czyli cały czas 90 stuwa, 90 stuwa. Ja jestem w szoku, że ten motocykl tak jedzie. To jest 125 i kurczę, i ma już w ciągu tych dwóch dni przejechane 3 dni, no bo to jest 3 dni naszej wyprawy przejechane prawie 600 kilometrów i dwie niesamowite sprawy. Jeszcze nie był tankowany, a druga sprawa, że tak leci. Zobaczcie, cały czas stuwa. Prosto, Elu. Patrz, jaka kurwa, jeszcze się... No prawie mnie uderzył. Kuźwa, pod górę stówą.
Proszę?
No wy pod górę stówą lecisz.
No jak będzie to Orlen, to stajemy.
No, widać Orlen będzie.
Bym nie wszedł w ten zakręt. Mi z tymi kuframi to tak wiesz.
No, masz te kufry, no inaczej.
To on inaczej mi się zachowuje.
Czekaj, musimy gdzieś stanąć.
No czekam, ale czekam. Tu mogliśmy stanąć, dobra.
Gdzie? To jest tir.
Jedź za mną.
No.
Że umiłowani moi, takie sprzęty po drodze spotkaliśmy. No piękna. Takim motocyklem zdawałem prawo jazdy, wyobraźcie sobie. Z takim wyposażeniem. Też miał kierunkowskazy wtedy. Tylko miał zbiornik pomarańczowy. No śliczny. Śliczna WSK. WSK tak zwana czwórka, czyli pojemność 175.
Raz, dwa.
No słyszę cię.
Mhm. 12. No to o pierwszej w domu. Po mojej prawej. Już do jedynki szukaj sobie. Zanim do krzyżówki już powinnaś mieć tak, żeby mieć już tą jedynkę dopiętą.
No też mam jedynkę.
No i bardzo pięknie, jedziemy. No niemożliwe, moja żona wyprzedza. To jest kobieta rakieta, normalnie kobieta rakieta, no. To jest trudny odcinek.
Proszę?
To jest trudny, niebezpieczny odcinek.
No wiem.
To się tam uważa na policję, bo...
No to już zwalniam, to jest takie.
Wyprzedza nas.
Gdzie to rondo jest?
No tutaj zaraz. Masz już ograniczenia. Drugi zjazd na rondzie. Chyba że chcesz ten to pierwszy przez Kłodzko przejechać się.
Tak? Nie, drugi zjazd.
Drugi, drugi. Pierwszy to nie. Pomalutku, Elunia, bo może ci ktoś wyjechać, nie jesteś na głównej.
To nie ten, nie ten.
Nie ten, nie ten, nie ten. Już kierunkowskaz.
O, to ten.
O. Nie bucik.
No, następny, no.
Pierwszy zjazd. Uważaj.
Mhm. No dobrze, tak.
Masz jedynkę.
Tak, mam.
Na pierwszy. I pełna lufa ognia. Także umiłowani moi, pomału dojeżdżamy do naszego miejsca docelowego. Można powiedzieć, że nasz romantyczny wyjazd, nasza romantyczna wycieczka się udała. Zrobiliśmy około 600 km w ciągu tych 3 dni, więc nie mało. A nas tutaj właśnie Kotlina Kłodzka i tutaj ta uliczka wita nas niesamowitym wiatrem. Także nie wiem, czy mnie coś słyszycie, jadę 80 na godzinę, a szum jest taki, jakbym jechał tutaj ze 180. I muszę krzyczeć, żeby sam siebie słyszeć. Także Benelli się spisało niesamowicie. Można powiedzieć, że tak jak jechałem obok Eli, tak jakby to nie była 125, ale przynajmniej 250. Jechaliśmy cały czas tak jak samochody powinny jechać, czyli te 90-100 na kilometrów licznikowe. Momentami nawet grubo powyżej, ale to cicho, nikt nic nie wie. Także Benelka pięknie, pięknie pojechała. A ja dzięki temu, że jechałem obok Eli, to spalanie mam 3,02. Także we dwójkę spaliliśmy tyle, co jak ja bym jechał sam. A bym ciął przykładowo, bo tak 4,5 litra, także mój spalił 3, Eli 1,5. Ja mój trochę więcej niż 3. Także wycieczka fajna. Polecam takie wycieczki, jeżeli ktoś ma swoją wybrankę, to brać ją na te wycieczki, brać, a co? Niech ma coś dziewczyna. Lub tudzież kobietom polecam swoich wybranków też brać na wycieczki. Niech też coś mają z tego.
A przy okazji naprawdę wyjeździłem się na motocyklu, wyjeździłem, ale tak z umiarem, także dziennie te 200 km zrobione, to jak to się nazywa, dupa nie bolała, także było fajnie. I tu będę kończył mojego vloga. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w następnych. A, i mam prośbę. Weźcie, dajcie jakieś lajki albo subujcie, jak ktoś może. Kurczę, bo ma mało, no. Pa! Żebranie było dzisiaj.